Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak zasiać trawę w przydomowym ogródku. Zapraszam na film. W tym filmiku zobaczycie, jak założyć trawnik z siewu, ale jeżeli dysponujecie większym budżetem, no to możecie kupić trawę z rolki. I tutaj nie czekacie, aż ta trawa wyrośnie, tylko od razu macie trawę gotową. Oczywiście pod taką trawę z rolki trzeba tak samo przygotować tą ziemię jak pod wysiew. Zanim pokażę Wam, jak siać trawę, warto jest zwrócić uwagę na to, że jeżeli boicie się, że wystąpi na Waszym terenie kret, no to przed sianiem trawy warto jest wkopać taką specjalną siatkę na krety, która nie pozwala się zasiedlić właśnie kretowi na Waszej działce. Jeśli zdecydowaliście się na wkopanie siatki, no to najlepiej to zrobić przy przekopywaniu działki. Jeśli mieliście chwasty na swojej działce, no to trzeba się ich pozbyć, jeśli chcecie mieć trawnik bez chwastów. Można to zrobić dwoma metodami. Pierwsza z nich to jest środki chemiczne. Ja staram się jak najmniej używać środków chemicznych. Druga metoda no to jest po prostu mechaniczne powydzieranie chwastów. Jeśli chcecie perfekcyjnie posiać tą trawę, no to dobrze jest sprawdzić pH ziemi. Najlepsze pH to takie między 5,5 a 6,5. Aby zmierzyć takie pH, no to musicie już dokupić sobie specjalny sprzęt. Pamiętajcie o tym, że jeśli pH będzie niższe niż 5,5, no to mogą Wam na trawniku wyrastać mchy, a jeżeli będzie większe niż 6,5, no to sprzyja to rozrostowi chwastów dwuliściennych. Jeżeli chcemy zakwasić ziemię, no to najlepiej jest to zrobić wiosną, używając specjalnego preparatu dostępnego w sklepach z roślinami. Jeżeli chcemy odkwasić glebę, no to najlepiej robić to jesienią, rozsypując specjalne wapno. W moim przypadku miałem tutaj nawiezioną ziemię, która przykryła starą trawę i teraz tylko jak gdyby przekopuję tą działkę jeszcze raz, żeby zmieszać nową ziemię ze starą ziemią. Jeśli chodzi o to, na jaką głębokość przekopać tą działkę, gdzie będziemy siać trawę, no to ja przeważnie kopię tak między 20 a 25 cm. Niektórzy mówią po prostu na sztycha. Po przekopaniu całej działki ja jak gdyby zagrabuję takie elementy jak korzenie, jakieś niepotrzebne trawy, zbieram kamienie, tak żeby po prostu pozbyć się tego z działki. Jeżeli to są resztki trawy, no to kopię dołek i wrzucam te resztki trawy do dołka i przysypuję ziemią. Zacząłem ją wyrównywać. Użyłem do tego specjalnej takiej listwy, która w łatwy sposób wyrównuje ziemię. Ale musimy tutaj pamiętać, że ziemia, która wypełni dołki, jest jak gdyby miękka, dlatego dodatkowo jeżdżę takim specjalnym urządzeniem do wałowania ziemi, żeby też ubić tą ziemię, która byłaby zbyt miękka. I tutaj jeśli chodzi o wyrównanie tej ziemi, no to musicie sami zdecydować, co dla Was znaczy równe. Dla mnie, tak jak widzicie, równe oznacza to, co widzicie na filmie. Dla niektórych będzie to zbyt równe, a dla innych wręcz nie do zaakceptowania. Do tej też ziemi wysiewam nawozy i czekam 2 tygodnie, żeby pojawiły się chwasty. Chwasty wydzieram i mam jak gdyby pole przygotowane do siewu. Jeśli jesteście w stanie podlewać tą trawę małym kosztem, no to można siać tą trawę od maja do końca września. Jeżeli chcecie, żeby wam troszkę pora roku pomogła, no to najlepiej jest to siać kwiecień, maj. Wtedy mamy największe opady deszczu i to bardzo pomaga trawie podczas jej rozwoju. Drugim bardzo dobrym terminem do siania trawy to jest sierpień, wrzesień. Jeśli chodzi o nasiona traw, no to bardzo dobrze, żeby to były nasiona z certyfikatem, zakupione w jakimś składzie nasiennym. Ważne jest, żeby nie były przeterminowane. Przed wyborem odmiany trawy musicie sprawdzić, czy działka, na której chcecie założyć ten trawnik, jest zacieniona, może jest w słońcu i jak będzie eksploatowana. Czy będziecie tam grali w piłkę i do tego dobiera się właśnie trawę. Jeśli powiecie sprzedawcy, jaką trawę chcecie, no to on wam ją dobierze. Przed samym siewem poruszam po prostu tak ziemią, żeby ona była taka sypka, że jeśli posieję te nasiona, no to one wpadną właśnie w zagłębienia i jest większe prawdopodobieństwo, że rozsiane nasiona trawy wpadną między jak gdyby ziemię i będzie im wtedy łatwiej wykiełkować, ponieważ będą miały większą ilość wilgoci. Jeśli już mamy odpowiednią trawę, mamy przygotowane podłoże, no to możemy zacząć sianie trawy. Możemy to zrobić na kilka sposobów. Jednym z nich jest użycie specjalnego siewnika i drugim, najprostszym sposobem jest sianie ręczne. Jeżeli macie małą działeczkę, no to nie musicie potrzebować żadnego innego sprzętu jak miennica czy wiaderko, z którego będziecie nabierać tą trawę i siać. Ja zawsze wysiewam troszkę więcej trawy niż jest napisane na opakowaniu od trawy. Powinno się siać krzyżowo, ponieważ wtedy mamy większe prawdopodobieństwo, że ta trawa zostanie równomiernie rozsiana. Ale ja dodatkowo jeszcze zostawiam sobie troszkę trawy, że w razie czego, gdy będą jakieś puste miejsca, no to w każdej chwili będę mógł dosiać tak, żeby cały trawnik był równomiernie pokryty. Jeśli chodzi o ilość nasion, jakie potrzebujecie, żeby obsiać daną liczbę metrów kwadratowych, no to przeważnie jest to 2,5 kg nasion na 100 metrów kwadratowych. Nie chcę podawać dokładnie, ile to ma być, ponieważ na każdym opakowaniu, czy to od nawozów, czy to od jakiejś chemii, czy od nasion, jest dokładnie napisane, jak dawkować dany tam materiał. Dlatego trzeba trzymać się dokładnie wytycznych z instrukcji, które są napisane na opakowaniu danego preparatu. Dodatkowo jeszcze takimi specjalnymi grabiami do liści mieszam te nasiona z ziemią. Jeśli nie zmieszamy tych nasion z ziemią albo nie przysypiemy ją cienką warstwą ziemi, no to gdy będą na wierzchu, no to wyschną i mogą wydziobać je ptaki. Jeżeli te nasiono będzie zbyt głęboko, no to zgnije. Dlatego jeśli chodzi właśnie o to mieszanie nasion z ziemią za pomocą takich grabek do liści, no to trzeba robić z umiarem, ale tak, żeby większość tych nasion przykryć. Oczywiście wszystkich nie da się przykryć i na końcu jeszcze raz wałuję to wszystko. Chodzi o to, żeby te puste przestrzenie między nasionami a ziemią zostaną usunięte i dlatego podczas podlewania jest większe prawdopodobieństwo, że te nasiona będą cały czas w wilgoci. No i od tego czasu podlewam rano i wieczorem, w zależności od tego, jaka jest pogoda. Jeżeli jest sucho, no to trzeba podlewać rano i wieczorem. Jeżeli pada deszcz, no to oczywiście nie podlewamy. Jeśli nie macie takiego specjalnego wałka do ubijania ziemi, no to można użyć deski z dwoma sznurkami i po prostu kładąc deskę na ziemi, stajemy na tej desce, przez co ugniatamy większą powierzchnię niż nasza stopa. Jeżeli już zasialiśmy trawę, no to nie powinniśmy chodzić po tym świeżo zasianym trawniku, ponieważ trawa po prostu w tym miejscu, gdzie będziemy deptać, nie wzejdzie. Jeżeli posialiście zbyt wcześnie tą trawę, no i może być tak, że pojawią się przymrozki, no to dobrze jest tą trawę przykryć specjalną taką fizeliną, która chroni częściowo przed mrozem i przed tym, żeby ptaki na przykład nie wydziobały nasion, które znajdują się na powierzchni ziemi. Musicie pamiętać, że taka fizelina częściowo utrudnia podlewanie. Tak jak widzicie, na moim trawniku pierwsze jak gdyby liście trawy wyrosły po 10 dniach i tak jak widzicie, bardzo ciężko je dostrzec. Także jak będziecie chodzić, to będziecie nawet myśleli, że ta trawa nie wyrosła, ale jak się bardziej tak zegniecie i przyjrzycie, no to zobaczycie, że ta trawa już jest. Ja czekam, żeby ta trawa wyrosła do 10 cm wysokości i wtedy koszę ją kosiarką na wysokość 5,5 cm. Kosiarka powinna mieć bardzo ostre noże, tak żeby one po prostu cięły, a nie wyrywały tą trawę, ponieważ jeszcze trawa nie jest tak dobrze ukorzeniona i tępa kosiarka może po prostu większość trawy powyrywać. Ktoś powie, dlaczego nie poczekać, żeby ta trawa wyrosła wyższa? No to chodzi o to, że jak zetniecie trawę, to ona będzie się bardziej chciała rozkrzewić, czyli zrobi się taka bujniejsza. Dlatego się kosi trawę przy tej właśnie wysokości 10 cm.
Później trzeba będzie kosić tą trawę 2 razy w tygodniu, minimalnie to jest raz w tygodniu. To tyle w tym filmiku. Jeśli zauważyliście, że mógłbym jeszcze coś poprawić podczas siania, no to napiszcie mi o tym w komentarzu, a ja zapraszam Was na inne moje filmy. Cześć!